Dzień dobry Państwu. Zaczynamy dzień poświęcony zasobom niematerialnym w firmie Idei, czyli będziemy mówić o tym, czego zasadniczo nie widać, ale co jest bardzo ważne. I od razu mi się pojawiło takie dość oczywiste skojarzenie, że to jest tak jak z powietrzem. Z drugiej strony wiem, że większość z nas przyjechała z Krakowa i ktoś może powiedzieć, ale jak to powietrza nie widać? W Krakowie powietrze widać i to znakomicie, można je dotknąć tak bardzo, bardzo mocno. Ale podobnie jest z zasobami niematerialnymi, ponieważ pod pewnymi warunkami jesteśmy w stanie spróbować je uchwycić. Pod pewnymi warunkami jesteśmy w stanie trochę je zrozumieć, dotknąć, zobaczyć i musimy się nauczyć nimi zarządzać. Mam nadzieję, że jesteśmy zgodni co do tego, że to jest bardzo ważny element dzisiejszego biznesu. Jeżeli jesteśmy zgodni, to mogę sobie darować tłumaczenie, dlaczego tak jest i od razu możemy przejść do rzeczy bardziej, może nieskomplikowanych, ale mam nadzieję interesujących. To znaczy, mam takie przekonanie, że powinniśmy dzisiaj zacząć od nakreślenia problemów i to jest moja rola. Ja tutaj Państwa wprowadzę, powiem, jakie są problemy w tym, po to, żeby w czasie kolejnych punktów programu mogli Państwo posłuchać, jakie są rozwiązania. Jak w różnych perspektywach znajduje się rozwiązania tych problemów, o których powiem. W tych moich piętnastu minutach chciałbym także podzielić się z Państwem kilkoma wynikami badań, ponieważ mamy taką ambicję, żeby firma Idea Open Eyes Economy to nie był tylko ruch opisujący rzeczywistość na bardzo ogólnym poziomie. Natomiast chcemy, żeby też był jakiś analityczny wkład. Chcemy mieć tę cząstkę analityczną, którą wnosimy do nauki i dlatego już mamy kilka badań, którymi możemy się pochwalić i parę takich wyników chciałbym Państwu przedstawić. Kiedy zastanawiałem się w ogóle, jak nazwać tą część programu, to przychodziły mi takie poetyckie rzeczy do głowy, jak uchwycić nieuchwytne, jak zmierzyć niemierzalne, jak wycenić niepoliczalne, jak zarządzać niepojętym. Był też pomysł, żeby to było o tym, czego nie możesz dotknąć, ale co może uczynić cię bogatym. I to wydaje mi się jest ważna myśl. Można też było powiedzieć, skupiając się bardziej na ludziach, że to jest panel, czy w ogóle dzień poświęcony najcenniejszemu zasobowi, który wieczorem idzie do domu. Natomiast postanowiłem bardziej operacyjnie, czego potrzebują firmy, aby w pełni wykorzystywać potencjał swoich aktywów niematerialnych. I na tym będziemy się skupiać. Kolejne panele, kolejne wydarzenia, kolejne wystąpienia będą Państwo miały przeprowadzić przez tę tematykę. I pewnym drogowskazem dla mnie jest popularność tego znaku, zawrotna furora tego znaku i to naprowadza nas, że jeżeli chodzi o to, co niepoliczalne, jeżeli chodzi o to, co dzieje się we współczesnej cyfrowej gospodarce, to kluczowy jest zasięg. I o tym się trochę zapomina, więc to jest pierwsza uwaga, o której chciałbym, żebyśmy pamiętali. Po drugie, koniecznie musimy pamiętać, czym różnią się aktywa materialne od aktywów niematerialnych, bo mimo że teoretycznie gdzieś to wiemy, to pewne ważne rzeczy nam umykają.
Podstawowa różnica jest taka, że aktywa niematerialne, kiedy je używamy, to one się mnożą, one zyskują wartość. Natomiast aktywa, te, które są materialne, kiedy je używamy, to one się zużywają. Niematerialne przeciwnie, używając je, pomnażamy. I możemy sprawić, że mając te same zasoby materialne jak inna firma, dzięki lepszym, lepszemu wykorzystaniu zasobów niematerialnych będziemy po prostu bardziej efektywni. Dlatego to jest pierwsza podstawowa różnica. To nie jest tylko ten problem, na który się najczęściej zwraca uwagę, że no z aktywami niematerialnymi jest problem, bo po pierwsze nie jesteśmy w stanie ich w pełni kontrolować, a po drugie jest ten problem, że tak naprawdę zbyt łatwo można je skopiować i mogą wycieknąć poza firmę. Dziś chcę Państwu pokazać różne sposoby um, zarabiania na tym, że właśnie coś się rozpowszechnia, że tworzy się duży zasięg. Ale czym w ogóle są te zasoby niematerialne? I oczywiście nie będę Państwa zanudzał teraz różnymi klasyfikacjami, bo na tym można by całą konferencję zbudować, ale najczęściej wymienia się te, które Państwo widzą na slajdzie. Ta duża liczba pytajników jest nieprzypadkowa, ponieważ każdy autor ma swoją klasyfikację i jest ogromny spór, co w ogóle tutaj zakwalifikować. Ale mam wrażenie, że te rzeczy prowadzą nas do tego, że to wszystko się ogniskuje w człowieku, w ludziach. Że mimo, że nie widzimy tych zasobów niematerialnych, to w pewnym sensie ich nośnikiem są ludzie. Oczywiście nie wszystkiego, ale własności intelektualnej, reputacji, relacje, które są budowane z klientami czy z konkurencją, są budowane w oparciu o ludzi, więc o ludziach będziemy mówili bardzo dużo, ponieważ nie zawężając tego tylko do kwestii zarządzania zasobami ludzkimi, ludzie to zasoby, nośniki zasobów niematerialnych. Ale w czym mamy problem? Z czego wynikają trudności związane z aktywami niematerialnymi w wielu przedsiębiorstwach? Po pierwsze, jak mówiłem, nie do końca wiemy w ogóle, jakie są te zasoby. A jeżeli nie wiemy, jakie są te zasoby, to nie potrafimy ich zidentyfikować. Jeżeli nie potrafimy ich zidentyfikować, to nie potrafimy ich zmierzyć. Jeżeli nie potrafimy ich zmierzyć, to nie potrafimy ich wycenić. Jeżeli nie potrafimy ich wycenić, to mamy ogromny problem z zarządzaniem nimi. A jeśli nie potrafimy dobrze zarządzać nimi, to trudno oczekiwać, żebyśmy odnieśli sukces. Oczywiście to, co powiedziałem, jest pewnym uproszczeniem, ponieważ w dorobku i nauk ekonomicznych, i nauk o zarządzaniu jest szereg rozwiązań, które przybliżają nas do odpowiedzi, jak mierzyć, jak wyceniać. Natomiast brakuje nam wciąż uniwersalnych metod. Brakuje nam jednego sposobu księgowania, który byłby satysfakcjonujący. Brakuje nam lepszego ujęcia tego, co stanowi dzisiaj, jak już szacujemy, nawet dziewięćdziesiąt procent wartości przedsiębiorstw. To, na czym ja się skupiam, ale nie tylko chciałbym nazywać to własnością intelektualną, to również powiedziałbym szerzej, zasoby intelektualne, kapitał intelektualny czy aktywa intelektualne. To jest to, co mnie najbardziej interesuje, ponieważ dotyczy tego, co pozwala budować przewagi konkurencyjne. I porozmawiamy o tym między innymi w kontekście startupów, dużych firm, ale przede wszystkim internetu.
W starym podejściu, z którym pewnie większość z nas się spotkała, mamy do czynienia z czymś takim. Po pierwsze jest nastawienie, patentujmy to, co się da. W wielu firmach, z którymi rozmawialiśmy, jest takie nastawienie, że jeżeli mamy coś, co jest do opatentowania i stać nas na patentowanie, to my tak robimy. A warto czasem się zastanowić, czy być może byłaby lepsza strategia. Druga rzecz, ograniczaj dostęp. Ekonomiści mają wbite do głowy bardzo silnie to, że rzadkie znaczy wartościowe, a w przypadku zasobów niematerialnych nie jest to prawdą. Więc to ograniczanie dostępu, które wymuszamy, nie prowadzi zawsze do czegoś odpowiedniego. Kolejna rzecz. Każda firma chce w jak największym stopniu kontrolować swoje zasoby, w ogóle tylko wtedy twierdzi, że może je ujmować w bilansie. Ale musimy od tego odejść, bo zasobów niematerialnych w tym starym rozumieniu nie jesteśmy w stanie kontrolować. Koncentrujemy się na tym, żeby zarabiać na naszej działalności podstawowej. Co to znaczy? To znaczy komplementarne usługi, jakieś dodatkowe, to jest jakiś dodatek do firmy, natomiast uważamy, że jeżeli jesteśmy firmą, która zajmuje się streamingiem filmów, to nasz główny, podstawowy strumień dochodu to powinno być właśnie z abonamentów dostępu do tego. Ale znowu posłuchamy o tym, że są inne metody. Kolejna rzecz. Jeżeli już mamy duży dział prawny, no to niech on się nie nudzi. Jeżeli ktoś naruszy naszą własność intelektualną, pozywajmy. Monopolizujmy to, co się da, w formie chociażby tych patentów, znaków towarowych i tak dalej. I największa obawa, która musi nam towarzyszyć całej naszej strategii, całej strukturze firmu, firmy, to jest obawiajmy się bycia skopiowanym. I to sobie zestawmy z nowym podejściem, które pokazuje zupełnie inną drogę. I dzisiaj chciałbym, żeby sporo kazusów pojawiło się, w których Państwo zobaczą, że to nie są tylko koncepcje słowa, tylko to są konkretne realizacje, gdzie zamiast patentowania skupiamy się na udostępnianiu. Ten znak z Facebooka, który pokazałem, o tym świadczy. Na czym się skupiamy? Nie na ograniczaniu dostępu, ale na budowaniu zasięgu. Nie kontrolujemy, tylko zaczynamy dyfuzję, którą próbujemy ukierunkować, chociaż nigdy tego w pełni nie zrobimy. I nie zarabiamy na działalności podstawowej często, a zarabiamy na komplementarności. I to jest coś, co się nauczyły na przykład stacje benzynowe. One zarabiają bardzo niewiele na sprzedaży paliwa, ponieważ marża na tym jest bardzo niewielka, natomiast zarabiają na tym, że jak już coś się zatrzyma, to kupi kawę albo hot doga, gdzie marża sięga kilkuset procent, albo i więcej nawet. Wobec czego można tak zrobić biznes, że to, co uważamy za podstawowe, dajemy za darmo albo wręcz na minimalnej marży sprzedajemy, ale usługi dobra i usługi komplementarne zapewniają nam możliwości rozwoju. Unikamy sporów sądowych. Są badania, które pokazują, jak bardzo nieprzewidywalny jest to obszar, szczególnie jeśli chodzi o własność intelektualną. Budujmy standardy, to znaczy nie próbujmy być monopolistami na rynku, ale zastanówmy się, jak zrobić, żeby inne firmy chciały grać w tej grze, którą my mamy, w oparciu o ten sam standard, żeby nasze urządzenia razem działały. I popularność Bluetooth pokazuje, że to jest najlepsza droga do rozwoju biznesu. I wreszcie nie obawiamy się bycia skopiowanym, ale obawiamy się bycia pominiętym.
Są historie piękne o noblistach, którzy byli proszeni o to, żeby napisać przedmowę do chińskiego wydania ich książki. Problem w tym, że oni nie dawali żadnej licencji na wydanie tej książki. Szczyt bezczelności, prawda? Spiratować czyjąś książkę i jeszcze poprosić o napisanie przedmowy. Ale oni sobie uświadamiali, że gorsze byłoby dla nich być pominiętym, niż to, że nikt nie wykupił od nich licencji. I musimy przełamać to, że podstawowe zawody, które związane są z zasobami niematerialnymi, mają problem z ich zrozumieniem. Ekonomiści opierają się na rzadkości. Księgowi mają problem z zapisaniem tego, czego nie można dotknąć, tego, co firma do końca nie jest w stanie kontrolować. Mamy wartości niematerialne i prawne, ale to za mało. Prawnicy zachęcają do patentowania, bo oni wtedy czują się potrzebni dla organizacji. Menadżerowie, kiedy sprawozdają o zasobach niematerialnych, skupiają się na tym, żeby uzyskać dobrą premię, żeby dobry wynik kwartalny pokazać, żeby uzasadnić pewne wydatki, pewne premie, nie, czasami manipulując tymi danymi w sposób dość ordynarny. I wreszcie ci inwestorzy, którzy muszą poruszać się po omacku. Proszę zauważyć, że inwestorzy w coraz mniejszym stopniu patrzą na księgi danej firmy, żeby zobaczyć, jak wygląda jej sytuacja. Rozszerzony bilans przedsiębiorstwa też tego do końca nie załatwia. Inwestorzy muszą szukać nowych źródeł informacji. Proszę Państwa, dlaczego potrzebujemy nowego podejścia? Tutaj widzą Państwo cytat z tak zwanej ustawy weneckiej, to jest piętnasty wiek. Pierwsza prawna regulacja patentów. I proszę <laughs> zauważyć, że dzisiejszy system patentowy dokładnie pasuje do tego, co było w piętnastym wieku. Zasadniczo system ochrony własności intelektualnej na świecie ukształtował się w dziewiętnastym wieku, ale i do piętnastego wieku jesteśmy w stanie dojść, że niewiele się zmieniło. No chodzi o to, żeby ci geniusze przychodzili i nie bali się czegoś pokazać, że ktoś to skopiuje i zabierze im splendor wynalazcy. I to może miało sens wtedy, kiedy swoje wynalazki tworzył Leonardo da Vinci, takie, ewentualnie nawet jeszcze dużo później, kiedy mieliśmy chociażby maszynę parową, to wtedy ten reżim ochrony przystawał. Ale zupełnie jest on niedostateczny, kiedy mówimy o rzeczach tak skomplikowanych jak smartfon, jak mobilny system operacyjny, jak w ogóle oprogramowanie, które też niektórzy próbują patentować. Zatem to, do czego doszliśmy, to ja nazywam tragedią niematerialnej obfitości, bo mamy ogromną podaż tych zasobów niematerialnych, ale one nie rozwiązują naszych problemów, a pojawiają się wręcz nowe. Przecież chociażby w branży farmaceutycznej podaż własności intelektualnej jest gigantyczna. Ale czy w satysfakcjonującym tempie rozwiązywane są główne problemy zdrowotne społeczeństwa? Nie, bo mamy kilkadziesiąt rzeczy opartych na ibupromie, tak? I masę znaków towarowych porejestrowanych i własność taką intelektualną. Natomiast jest tragedia, ponieważ nie mamy podaży tego, co tak naprawdę potrzebujemy. Mamy intelektualny wyścig zbrojeń, bo firmy nie patentują po to, żeby mieć przewagę, tylko żeby odstraszać, żeby odstraszyć kogoś od pozwania nas.
I proszę Państwa, teraz kilka słów o tych badaniach, które prowadziliśmy. Przede wszystkim zastanawialiśmy się, jaka w Polsce jest skala ewentualnych sporów. Jak często sprawy z zakresu własności intelektualnej trafiają do sądów. I z Michałem Możdżeniem przeprowadziliśmy badanie, policzyliśmy, badając wszystkie sądy, jakie są w Polsce, które zajmują się własnością intelektualną, ile tych spraw jest. I to nie jest, wydaje mi się, dużo, szczególnie jeśli chodzi o własność przemysłową, to jest ta ciemniejsza część, czyli patenty, design i tak dalej, kilkadziesiąt spraw rocznie. Natomiast w przypadku prawa autorskiego widzimy bardzo dynamiczny wzrost. Widzimy to, że rzeczywiście te sprawy zaczynają się pojawiać. Nadal ich nie jest dużo, bo tutaj mówimy o poziomie dwóch tysięcy, natomiast już te sprawy zaczynają być zauważalne. Zastanawialiśmy się też, jaka jest wysokość odszkodowań, co nam grozi. I porównywaliśmy te dane z raportem P W C, który badał, jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych i tam w zależności od okresu przeciętne odszkodowanie to kilka milionów dolarów. W Polsce jesteśmy jeszcze długo, długo za nimi, ponieważ przeciętne odszkodowania, jakie były zasądzane w Polsce, to sprawa autorskiego czterdzieści sześć tysięcy niespełna, a sprawa własności przemysłowej dwadzieścia sześć tysięcy niespełna. Nie potrafimy wytłumaczyć, dlaczego w prawie autorskim są większe niż w prawie własności przemysłowej, ale to mam nadzieję, że kiedyś znajdziemy, znajdziemy odpowiedź. Zatem, proszę Państwa, mamy te zasoby niematerialne i próbujemy teraz znaleźć sposoby zarządzania nimi. Punktem wyjścia jest dla nas otwartość, którą na przykład reprezentuje ten człowiek. Czy kto z Państwa rozpoznaje, kto to jest? Ktoś z Państwa kojarzy jego blog? Michał Szafrański, który umieszcza bardzo wiele treści w internecie za darmo, ale i tak sprzedał książkę, na której zarobił kilka milionów złotych. Co więcej, napisał książkę Zaufanie jako waluta przyszłości. Zaufanie to z całą pewnością jeden z aktywów niematerialnych. Bardzo trudno policzalny, ale taki, którego nie możemy ignorować. Więc to nie tylko my, naukowcy na uniwersytetach, mówimy o tym, ale człowiek, który nie jest ekonomistą, który jest blogerem, e, przebija także te informacje do tego innego świata. I przykład, który lubię zawsze podawać, e, to mobilny system Android. Kiedy kilkanaście lat temu Google postanowiło napisać system operacyjny, który będzie udostępniany dla wszystkich z możliwością modyfikacji, to niektórzy myśleli, że to jest coś szalonego, ale jak to chcecie stworzyć coś, co tyle zasobów zgarnie i dajecie to konkurencji za darmo? No ale efekt jest taki, że odkąd Android się pojawił, to BlackBerry praktycznie zniknęło, a Apple, mając swoich wiernych fanów, też nie przebija pewnego sufitu. W efekcie Android zdominował rynek i dzisiaj nikt nie powie, że to była błędna decyzja. To jest jeden z silników napędowych Google. Sprzedaż, prowizje przy sprzedaży w Google Play, to, że ich usługi, na których im zależy, są zaszyte tam jako domyślne i tak dalej. Więc znowu otwarte podejście, podzielenie się czymś, co było nie do pomyślenia, chociażby w przypadku Apple, spowodowało ogromny sukces, totalną dominację. Czarna linia to jest linia iOS, czyli iPhony. Widzą Państwo premiery kolejnych urządzeń, te, te lekkie podskoki. Natomiast jest to nieporównywalne z tym, co osiągnęło Google dzięki tej otwartej strategii.
Drugie badanie, o którym chciałem Państwu jeszcze wspomnieć, badaliśmy krakowskie startupy dzięki uprzejmości Bartka Józefowskiego, który też będzie za moment na tej scenie występował, jak te firmy radzą sobie z patentowaniem oprogramowania. I co się dowiedzieliśmy? Że one nie patentują, one pokazują, że ta otwarta droga jest lepsza. Przeprowadziliśmy dziesięć pogłębionych rozmów z firmami o różnym profilu działalności związanym z Krakowskim Parkiem Technologicznym. Oni bazują na przewadze czasu, oni dopuszczają nieoczywiste modele biznesowe. Oni często bazują na otwartym dostępie, na open source, wspierają rozwój rynku. Dla, dla nich nie jest celem to, żeby zdominować jakiś rynek, tylko żeby rozwinąć rynek i żeby ten rynek był na tyle duży, żeby pomieścił kilku graczy. Nie obawiają się zostania skopiowanymi i nie formalizują zarządzania zasobami niematerialnymi. O tym będą mówić na początku, kiedy jeszcze mogą opierać się na intuicji, a później zestawimy sobie z tym, co na końcu, gdy będziemy mieć naprawdę duże firmy. Zatem mamy pułapkę, ale pułapkę, która nie jest czymś bez wyjścia. Bo pamiętajmy, że w pewnym sensie jesteśmy sobie w stanie z tym poradzić i w pewnym sensie jesteśmy w stanie uchwycić najcenniejszy zasób firmy. Myśmy też próbowali i się nam udało. To jest najcenniejszy zasób firmy. Zdjęcie sprzed dwóch lat. Część z tych osób jest jeszcze najcenniejszym zasobem gapu, część już w różnych firmach. Pewnie część z Państwa się rozpoznaje, mam nadzieję, na tym zdjęciu. Więc będziemy mówić sporo o ludziach jako o nośniku i o tym, co jest najcenniejsze w firmie. O czym dziś? Proszę Państwa, plan jest następujący. Skupiamy się na podejściu, które mam nadzieję jest dla Państwa znane. Firma Idea i Open Eyes Economy Summit, który jest partnerem dzisiejszego dnia, czyli zastanawiamy się, jak jeden z konkretnych obszarów działania firmy rozwiązać w ramach tej propozycji. I po moim wprowadzeniu, a później wprowadzeniu pana ministra, ponieważ mimo że firma Idea kładzie nacisk na oddolne zmienianie rzeczywistości, to nie znaczy, że rząd nie ma tutaj nic do zrobienia. Rząd może bardzo wiele ułatwić albo bardzo wiele utrudnić, więc o tym z dużym zainteresowaniem posłuchamy. Więc po tym wprowadzeniu usłyszą Państwo pierwszy panel, pierwsze spotkanie, gdzie własność intelektualna jest jedynym, co posiadasz. No bo przecież startupy, ich siła nie wynika z tego, że są dobrze dokapitalizowane na początku, że mają potężne zasoby materialne. Nie, ponieważ są pasjonatami ze świetnymi aktywami niematerialnymi. W drugiej części, którą, w rozmowie, którą będę prowadził, zastanowimy się, jak to działa w internecie. To znaczy internet to jedna wielka kopiarka, zdaniem niektórych, i w ogóle nie da się tam działać. A ja porozmawiam z moimi gośćmi, jak można dobrze zarabiać w internecie na dzieleniu się własnością intelektualną. I wreszcie po trzecie, aktywa niematerialne w wielkim biznesie. Jak je mierzyć, wyceniać, zarządzać, ponieważ przy pewnej skali działalności firma już nie może tylko polegać na intuicji, ale potrzebuje twardych danych dla akcjonariuszy, dla zarządu i o tym będzie między innymi w trzeciej części.
Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym usłyszeć Państwa głos. Mając doświadczenie z poprzednich sympozjów, że wiele osób nie lubi zabierać głosu, to macie Państwo szansę, żeby włączyć się w dyskusję przy pomocy smartfonów. Ci z Państwa, którzy jeszcze nie mają go w ręce, bardzo proszę, to jest ten moment, żeby sięgnąć po swój smartfon i w przeglądarce wpisać ten adres, a następnie ten kod. I proszę Państwa, jest, mamy podstawowych kilka pytań. Jestem ciekawy, jak Państwo postrzegają na początku naszego spotkania zasoby niematerialne, co Państwo uważają za najważniejsze. I później też z przyjemnością posłucham, o czym by Państwo chcieli posłuchać, czego by się Państwo chcieli dowiedzieć w naszym, w naszym spotkaniu. live kropka voxvote kropka com działa? PIN sześćdziesiąt sześć zero sześćdziesiąt. Musiałem się skupić, żeby przypadkiem do swojej karty nie podać Państwu PIN-u, bo to, to, to jak już słyszę PIN, to odruchowo mówię. <laughs> Dobrze, pierwsze pytanie, które mam dla Państwa. Co z tych czterech rzeczy Państwa zdaniem w największym stopniu przesądza o sukcesie firmy? Czy jest to unikalny pomysł na biznes, oryginalność? Czy jest to zbudowanie prawdziwych relacji z klientami? Czy są to konkurencyjne ceny, najlepszy stosunek jakość-cena? Czy jest to jakość zespołu i przywództwa? sześćdziesiąt sześć zero sześćdziesiąt. Zaraz zobaczymy wyniki. Na razie one są ukryte przed Państwem. Jeszcze dajmy szansę zagłosować tym, którzy trochę wolniej uruchomili system. Dobrze, możemy zobaczyć wyniki, poproszę. O, najbardziej oryginalność, w najmniejszym stopniu konkurencyjne ceny. I to, proszę Państwa, pokazuje kapitalną zmianę. Kilkanaście lat temu nie wierzę, że konkurencyjna cena, jakość cena nie byłyby na pierwszym miejscu. Jakość zespołu na przedostatnim, zbudowanie prawdziwych relacji. Czyli chyba to, co mówimy w firmie Idei, trafia do Państwa. To bardzo dobra wiadomość. Drugie pytanie, poproszę drugie pytanie w takim razie. To jest pytanie szczególnie adresowane do studentów, bo tak pytamy, co byłoby dla Państwa najtrudniejsze do zaakceptowania w pracy? Bo Państwo są tym najcenniejszym zasobem, Państwo mają teraz silną pozycję, więc pewne rzeczy by się Państwo mogli nie zgodzić, gdyby pracodawca próbował wymusić. Czy długi zakaz konkurencji, to, że nie możecie przejść do konkurencji nawet po wygaśnięciu umowy, czy brak realnego wpływu na to, co się dzieje w firmie, czyli Państwo mają swój wycinek i nie mogą z tym nic ponadto zrobić, po prostu swoją część odklepać, czy konieczność wyrabiania niepłatnych nadgodzin, czy całkowity zakaz krytykowania firmy i obowiązek zachowania pełnej poufności, czyli można w ogóle opowiedzieć znajomym, co się robi w tej firmie. Wiem, że może to być test wielokrotnego wyboru, więc proszę wybrać to, co byłoby najbardziej, najtrudniejsze do zaakceptowania, najbardziej rażące. I zobaczymy, czy Państwo jako zasoby niematerialne są wrażliwi na któryś z tych punktów w szczególny sposób.
Mamy zagłosowane. Poproszę wyniki. I proszę Państwa, znów jestem zbudowany tymi wynikami, że to, co Państwo chcą, to mieć wpływ na to, jak się zmienia świat, mieć wpływ na rozwój firmy. Najważniejsza rzecz. Płatne nadgodziny, czyli nowoczesna forma niewolnictwa, rozumiem. Całkowity zakaz krytykowania firmy, zakaz konkurencji dla większości z Państwa nie jest czymś yy, szczególnie problematycznym. Super. Trzecie pytanie. Proszę Państwa, my zachęcamy do tego, że czasem warto udostępnić coś w systemie Pay What You Want. Co to znaczy? Były zespoły, które wrzucały płytę do internetu i można ją było pobrać za darmo albo za dowolną ilość złotówek czy dolarów, jakie się chciało. Czyli nie było sztywnej ceny, tylko każdy, kto ściągał, płacił tyle, ile uważał za stosowne. Nie było żadnych limitów. I zarabiały na tym całkiem nieźle, bo ludzie płacili sporo. Pytanie, ile państwo, wasz ulubiony zespół wydaje płytę, wrzuca ją do internetu i mówi, możecie ją ściągnąć albo za darmo, albo zapłaćcie za to tyle, ile uważacie za stosowne. I ile byście państwo, jak byście państwo zachowali w tej sytuacji? Czy pobralibyście za darmo lub za symboliczną złotówkę? Czy dalibyście kilka, kilkanaście złotych? Czy zapłacilibyście kilkadziesiąt złotych, czyli standardową cenę płyty? Czy nawet więcej, chcąc uhonorować czyjąś pracę, stać mnie, dam ponad sto złotych. Zobaczmy wyniki. Kilka, kilkanaście standardowo, ponad sto jeszcze, jeszcze nie. Mam nadzieję, że to jeszcze można dodać. Część z Państwa oczywiście pobrałoby za darmo. To są i tak lepsze wyniki niż to, co obserwujemy w internecie w różnych raportach, bo mniej więcej połowa próbuje pobrać za darmo. To są ci, którzy i tak by nie zapłacili, bo by ściągnęli gdzieś z dziwnych źródeł. Natomiast widzicie Państwo, mamy przewagę tych, którzy chcą coś zapłacić, mimo że mogliby to mieć za darmo, bo jak rozumiem, szanujecie artystę, chcecie go docenić, zachęcić do nagrania kolejnej płyty. Super, bardzo ciekawy wynik. I teraz, proszę Państwa, mamy pytanie otwarte. To jest moment, w którym mogą Państwo podzielić się swoimi pytaniami, kwestiami, na które powinniśmy zwrócić uwagę. My oczywiście mamy swoją propozycję, natomiast ona może być uzupełniana tym, czego Państwo oczekują. Więc teraz w formie pytań otwartych czekamy na Państwa propozycje, o czym powinniśmy mówić, co powinno być, czy to w pierwszym, drugim, trzecim panelu. Myślę, że również pan minister zareaguje, jeżeli będzie jakieś konkretne pytanie, które powinien ująć w swoim wystąpieniu. Zatem, proszę Państwa, czekając na te, dając czas na to, żeby pewna śmiałość wstąpiła w tych, którzy chcą zadać to pytanie, oczywiście będziemy także mieli możliwość standardowego zadawania pytań. Będą fragmenty, gdzie zwyczajnie będą Państwo mogli zabrać mikrofon i porozmawiać z nami. Natomiast to jest tylko dodatkowa opcja, więc o tym proszę pamiętać. Zatem, proszę Państwa, podsumowując to, o czym mówiłem, to czego się dowiedzieliśmy, mamy zasoby niematerialne, które mogą być naszą wielką siłą. Ale musimy odejść od tego standardowego podejścia. Musimy wybić sobie z głowy takie utarte kolejny, w których jesteśmy, wyrwać się z tych kolejn i przemyśleć bardzo wiele w funkcjonowaniu firmy na nowo i wtedy te zasoby niematerialne nie będą czymś strasznym, nie będziemy bali się tego, że ktoś je może skopiować, ale to będzie nasza siła i w ten sposób osiągniemy sukces firmy.